Znajdujemy się w gospodarstwie państwa Radolów, mieszczącym się pod Kaliszem, gdzie uprawa pomidorów i ogórków została zastąpiona przez uprawę truskawek. Początkowo uprawa truskawek w szklarniach. Były to odmiany El Santa. W tej chwili całość uprawy szklarniowej stanowi malling centenary, gdzie ta odmiana doskonale się sprawdza w uprawie w kokosie. Zbiory w tym roku truskawek zaczęły się 2 tygodnie temu. Dziś mamy 13 kwietnia, także już pierwsze owoce były przed świętami zrywane. Plon, który tutaj czeka gospodarzy, byle go dowieść do końca, wygląda dość dobrze te rośliny. Rozmiar owocu wygląda, że też powinno być wszystko dobrze. Pogoda i klimat, który może tu zastąpić szklarnia, zapewnia doskonałe warunki do wzrostu roślin. Drugi obiekt, który był wyprodukowany w zeszłym roku dla Państwa, jest to uprawa tunelowa, w której są prowadzone odmiany powtarzające owocowanie truskawek. Także zbiory owoców u Państwa Radolów będą od końca marca, można powiedzieć, do grudnia z polskich szklarni i tuneli dostarczane na rynek. Uprawa szklarni pozwala ograniczyć ilość środków stosowanych do ochrony roślin. To zapylenie roślin, no to jest podstawa, to tutaj jest trzmiel. Jeżeli chodzi o pozostałe środki grzybobójcze, jest ich mniejsza znacznie ilość niż w przypadku upraw tunelowych czy w gruncie. Mamy doskonały klimat w szklarniach, z tego tytułu też ilość zużytych środków jest znacznie mniejsza. Jeżeli chodzi o szkodniki, stosowane są tablice lepowe do wyłapywania tych szkodników. Są siatki, które można montować na obiektach, na szklarniach, na wietrznikach. Także nie ma wpuszczania do środka, do obiektu tych szkodników. Ograniczamy maksymalnie tą ilość. Także jesteśmy w stanie wyprodukować owoce z minimalną ilością środków do ochrony. Jeżeli chodzi o ochronę biologiczną w przypadku odmian bardziej podatnych na fytoftorę, a taką odmianą jest malling centenary, istnieje możliwość wprowadzania pożytecznych grzybów w postaci trichodermy. Preparat triash dodatkowo może zabezpieczyć system korzeniowy, tworząc na nim biofilm i przez zabezpieczenie dobre systemu korzeniowego porażanie roślin fytoftorą jest znacznie trudniejsze. Dodatkowymi zabiegami, które można wprowadzać w uprawie, jest począwszy od kwitnienia, dorastania owoców, jest wprowadzanie bakterii bacilliusów, które będą walczyły nam z Botrytis cinerea, czyli z szarą pleśnią. Jeżeli chodzi o podłoże do uprawy bezglebowej, zostało wybrane podłoże kokosowe, podłoże pozbawione pyłu, podstawowa frakcja włókna kokosowego z dodatkiem takich sztywnych włókien kokosowych, które zapewniają utrzymanie dobrej struktury podłoża przez cały sezon, jak również odprowadzenie nadmiaru wilgoci do brzegów doniczki i w całym przekroju doniczki. Także równomiernie rozchodzi się wilgotność od kroplospływu. Dodatkowo podłoże zachowuje swoje parametry w okresie całego wzrostu rośliny. Jest stabilnym podłożem. Także z powodzeniem dwa cykle zbioru takiego, czyli po nasadzeniu jesiennym, czyli letnim w sierpniu zbieramy raz owoce, drugi zbiór główny wiosną następnego roku, po czym większość klientów decyduje się na utylizację, likwidację takiej uprawy i wyrzucenie tego podłoża. Stanowi gdzieś to nawóz na pole, do różnych kompostów. Wtedy mają pewność zdrowotności do kolejnych nasadzeń. Tutaj mamy system korzeniowy truskawek w drugim cyklu zbiorów. Jest to wiosna. Pierwsze owoce z tych roślin były zbierane jesienią i zimą. Teraz mamy wiosenne owocowanie, czyli mamy kwiecień. System korzeniowy tak wygląda w przypadku Malling Centenary. Cztery rośliny posadzone w jedną doniczkę, 6-litrowa doniczka. Widzimy w całym przekroju rozwój zdrowego systemu korzeniowego. Nawet na spodzie nie ma zagniwania tego systemu, co jest bardzo ważne, żeby utrzymać rośliny tak obłożone owocami w doskonałej formie i dowieść te owoce do samego końca w dobrym rozmiarze. Podstawa to dobry system korzeniowy. Aczkolwiek nie samo podłoże jest w stanie spowodować, że tak będą rosły nam rośliny. Wiedza, doświadczenie, umiejętny dobór pożywek, podawania jego, jak i nawodnienia tych roślin i nawożenia w przypadku gospodarstwa jest na najwyższym poziomie.